Kalendarz Dobry Zasiew 2025.
Środa, 7 maja. Wtem zadały w trąby trzy hufce i potłukli dzbany. Pochwycili w swoje lewe ręce pochodnie, a w prawe ręce trąby, aby zatrąbić, i zawołali: Miecz dla Pana i dla Gedeona. Księga Sędziów, 7 rozdział, 20 wiersz. Broń Gedeona. Historia Gedeona jest wielką zachętą dla wierzących Kościoła w ostatnich czasach. Bóg nie potrzebuje wielu ludzi, ani szczególnie obdarowanych liderów, by osiągnąć swoje cele. Może nie będziemy rozumieć Jego planów, ale możemy zaufać Jego obietnicom. Zgodnie z Bożym poleceniem armia Gedeona została zredukowana do zaledwie 300 wojowników. Wódz wyposażył swoich ludzi w trąby do trąbienia, dzbany do rozbicia i pochodnie do podpalenia. Czy to nie dziwny oręż? W Bogu ma on jednak moc burzenia warowni. Trąby mówią o świadectwie Słowa Bożego. W czwartej Księdze Mojżeszowej, 10 rozdziale, Pan polecił Mojżeszowi, by zrobił dwie srebrne trąby w celu zwoływania zboru i dawania poleceń dotyczących przemieszczania się obozów. Trąby przywodziły ludowi izraelskiemu w ich uwielbieniu, wędrówce i podczas wojny. W ten sam sposób Słowo Boże kieruje każdym aspektem naszego życia. Dzbany reprezentują naszą naturalną cielesność. 2 Koryntian 4 mówi nam, że mamy ten skarb, światłość życia w naczyniach glinianych, aby się okazało, że moc, która wszystko przewyższa, jest z Boga, a nie z nas. Zgodnie z tym obrazem pochodnie obrazują światłość Pana Jezusa. Wojownicy mieli patrzeć na Gedeona i naśladować go. Tak samo my patrzymy na Jezusa, wodza naszego zbawienia, i wstępujemy w jego ślady. Alarmujący dźwięk trąb, druzgocący hałas rozbijanych dzbanów i blask ognia pochodni wywołały panikę w obozie wroga. Cóż za wspaniały obraz zwycięstwa poprzez unicestwienie. Rozbite dzbany reprezentują śmierć nas samych. Gdy nasz stary człowiek jest ukrzyżowany z Chrystusem, blask naszego Pana rozprzestrzenia się przez nas. Ofiarą Bogu miłą jest duch skruszony, sercem skruszonym i zgnębionym nie wzgardzisz, Boże.